Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames, witamy Was z Gdyni i przychodzimy do Was z filmem, który chcieliśmy nagrać z grami, jakie możecie wziąć do plecaka na wakacje. Takie, żeby się zmieściły, żeby jak najwięcej ich zapakować i żeby na całe wakajki Wam starczyło.
Dokładnie tak, ponieważ czasami trzeba się wyrwać ze studia, także ja zarządziłem taki w sumie nieoczekiwany wyjazd, a że trzeba korzystać z każdego momentu, żeby robić te YouTube, no to teraz o, zrobiliśmy tak, wzięliśmy plecak, ponieważ mamy teraz, no,
O, otwarte, to trzeba zamknąć.
znaczy tak, <laughs> może się wydawać, ale to jest normalny taki dziecięcy plecak i chcieliśmy zrobić taki film, w którym pokażemy Wam po prostu gry do plecaka, ile, ile gier, ile grania, ile gameplayu może wejść do takiego jednego małego dziecięcego plecaka, nie?
To jest plecak taki szkolny. Dokładnie.
Także jak jedziecie sobie jakąś ekipką na wakacje, to no właśnie, co tutaj hipotetycznie może wejść. To co, jedziemy od razu?
Oczywiście.
Dobrze, ja sobie w międzyczasie będę patrzeć na dźwięk, ponieważ pierwszy...
Tak, bo tutaj pierwszy raz nagrywamy się w ogóle w, <laughs> w takich okolicznościach.
Takich, takich okolicznościach flory i fauny, a wiadomo też, że no jesteśmy na plaży, jest dosyć wietrznie dzisiaj, także
Wietrznie jest sporo osób, szukaliśmy miejsca, żeby było jak najmniej ludzi, więc staramy się jak najszybciej, żeby zaraz nam ktoś was tutaj nie wywrócił.
ale i testujemy też mikrofony.
Tak.
Także po pierwsze, to jest to, co absolutnie musi być, tak?
To, co ja uwielbiam, Scout.
Skaucik, skaucik.
No, chyba nie musimy nikomu przedstawiać tej gry. To jest gra, w której po prostu gramy w karty. Mamy karty, które zagrywamy sekwensami, musimy się przebijać wartościami, no i zdobywać punkty zwycięstwa. Kto będzie miał więcej, ten wygrywa.
Znaczy tak, nie wiem, czy akurat od skauta się zaczął cały ten szał na tego typu gry, że przede wszystkim mamy karty na ręce, ale jaki tutaj jest myk, że tak jak dostajemy karty, to my tam nie możemy nic zmieniać.
Małe pudełko. Nie możemy przekładać w ogóle kart, musimy mieć karty tak jak dostajemy i ewentualnie zagrywać karty, żeby robić sobie lepsze sekwencje albo...
No. Mhm. Tak, no i wiadomo, musimy tam przebijać się parami, seriami, trójkami i tak dalej, i tak dalej. Musimy się wyprztykać jak najszybciej z tych kart, które mamy na ręce. Mówiliśmy Wam o skaucie wiele razy, to tam za dużo się nie będziemy powtarzać, nie? Ogólnie tutaj też niektóre gry będą się powtarzać, ale tak, kolejna i to jedno z takich chyba większych pudełek, które tutaj to jest akurat gumką nieładnie spięte, tak, ale to jest Władca Pierścieni, Drużyna Pierścienia, wciągająca gra karciana. Rzeczywiście jest wciągająca.
O tym też już Wam mówiliśmy. To jest gra trick-takingowa, w której mamy scenariusze i musimy przechodzić scenariusze i gramy tu w kooperacji, więc mamy karty, gramy w kooperacji, zagrywamy karty tak, żeby spełniać cele, które mamy do zrobienia. Każdy wciela się w jakąś postać w każdym scenariuszu, może nie zawsze w inne postaci, ale zawsze, zawsze mamy jakąś nową postać, no i musimy przechodzić dalej. I tam jest chyba z szesnaście scenariuszy, więc jest tak.
Paręnaście na pewno, bo my mamy jeszcze te dodatkowe tam z Galadrielą, ale Cały tutaj bajer jakby polega na tym, że nie możemy się wymieniać informacjami. Jest jakby pewne nakierowanie informacji, jak wybieramy swoje postaci, bo najpierw dobieramy karty, z których no też koniec końców musimy się wyprztykać, ale każda postać, którą wybierzemy, ma jakiś cel i to daje innym graczom jakąś informację, że na przykład jeśli biorę postać, która musi mieć najmniej wygranych trików, wygranych lewów, tak? W, y, ogólnie w całej przygodzie, no to to jest taka informacja dla innych, że raczej mam niskie karty na ręce, nie? Albo na przykład, że mam dużo zielonych, wtedy tam biorę sobie też jakiegoś tam Glorfindela czy, czy tam innego elfa, nie?
Tak.
Naprawdę i jest to wciągające.
Wciągające. Zawsze pokazujemy, już Wam o tym mówiliśmy, że pokazujemy naszym osobom, które przychodzą do nas gościom, tę grę. No i mówimy, dobra, jeden scenariusz. A dobra, jeszcze jeden. A jeszcze jeden. No i tak dochodzi do ośmiu.
I osiem.
<laughs>
Napra- naprawdę wciąga, nie?
Tak.
A co do tego skauta, co ja mówiłem, że pojawiają się podobne tego typu gry, no to jest też takie bardzo małe pudełeczko i to jest Odyn. I Odyn tutaj robi to, to jakby troszeczkę inaczej, ponieważ też musimy się przebijać, ale tak jak my zagrywamy te karty swoje w Odynie, no to tworzymy drużynę i ta drużyna ma taką siłę po kolei, jak sobie my to ustawimy. Czy, czy tak, jak ustawimy, nie wiem, jeden, dwa, trzy, to ma siłę sto dwadzieścia trzy, jak ustawimy trzy, dwa, jeden, to ma trzysta dwadzieścia jeden.
Jakie są wartości na kartach?
I też tutaj jesteśmy ograniczeni w tym, jak możemy się przebijać i co możemy zagrywać, dlatego nie warto też od razu się wypstrykiwać ze, ze wszystkich kart, nie? Jest tutaj, tak, jest tutaj naprawdę można przy tym wszystkim pokombinować.
Dobrze jest zostawiać, żeby mieć większe wartości.
No i teraz, a proszę bardzo, zobaczcie, jakie to jest.
A ja chcę to.
To jest, że tak powiem, te, tę grę powinnaś wyciągać z kieszeni, tak jak w pewnym momencie na, pre, na prezentacji lata temu z tej małej kieszonki w dżinsach Steve Jobs wyciągnął.
Pewno z zapazuchy. <laughs> iPhone'a?
Nie iPhone'a, może tę taką M P, M P trzy ich nią wtedy.
iPoda? No to iPoda.
No to tutaj to jest taka gra, która jak widzicie jest zawinięta w...
Pojedynkowa gra karciana, bo tam jest parę kart.
Mhm.
<laughs>
Jest taki zawinięta w taki y, płócienny, płócienne opakowanie, ale przede wszystkim, co tutaj Maria zauważyła, jakie są te karty?
Że karty są wodoodporne, więc możecie grać wszędzie, nawet na wakacjach, nie wiem, na plaży, w wodzie, w basenie. Można grać, tak? Tylko żeby sobie położyć karty i tyle.
Hmm. Tak. I o co tutaj chodzi w ogóle?
Mamy samurajów i musimy się zbić po prostu zagrywając karty. Mamy też tor, po którym musimy się poruszać, albo od siebie uciekać, albo się do siebie zbliżać, no i się trafić dwa razy. Jeżeli kogoś trafimy dwa razy, ten przegrywa. To jest taki senjutsu, <laughs> senjutsu, ale na kartach, po prostu.
Senjutsu na kartach. Każdy ma oczywiście jakieś tam karty i możemy zagrywać albo ruch, czyli poruszyć się na takim torze punktowym naszymi kartami, jakby się ruszamy do przodu, do tyłu, ale też możemy zagrywać ataki i w zależności w jakiej jesteśmy postawie, ponieważ mamy postawę wysoką i niską, takie możemy zagrywać karty i dlatego trochę musimy się wyczaić. To jest właśnie taka gra na wyczajanie się, no bo wiadomo, dwa skuteczne ciosy i jest koniec gry.
Także naprawdę fajne w ogóle, jak ta gra jest zrobiona w takim, o, w takim płóciennym.
Takie wielkie.
Ja podejrzewam, że i tak później do wszystkiego, co tutaj mówimy, to ponagrywam jakieś przebitki, nie? Ale skoro, proszę pani, jesteśmy nad wodą, nad morzem, to może kolejna mała gra.
Pewnie tak. Deep Sea Adventure.
Deep Sea Adventure.
No to możemy grać na kocu, ponieważ tutaj chodzi o to, że schodzimy naszymi nurkami ze statku pod wodę i szukamy skarbów. I schodzimy jak najniżej, żeby zdobywać jak najlepsze skarby, bo one im niżej, tym mają większe wartości punktowe. No i musimy wrócić na powierzchnię, ale myk jest taki, że za każdym razem, jeżeli już zbierzemy jakiś skarb pod wodą, to zaczyna ubywać nam powietrza i to powietrze przesuwamy, za każdego gracza ucieka tyle, ile ma skarbów, więc mamy mało czasu, żeby powrócić na statek. Także jest to trochę tricky, ale bardzo fajne, bardzo fajne. No i mało miejsca zajmuje, bo musi, to wystarczy ułożyć sobie tylko skarby pod statkiem i to są małe żetony i
Ja powiedziałbym, że to jest kwintesencja Push Your Luck.
tak, no to jest bardzo push your luck. <laughs> Nie dość, że się rzuca kośćmi, to jeszcze trzeba jednak wydostać się jak najszybciej, a człowiek jest pazerny.
Dobrze. Mhm. Dokładnie tak.
<laughs> No to może jak jesteśmy nad morzem, to mamy jeszcze jedną grę.
Też ze stateczkiem.
I też z gumką.
I to jest tym razem gra dla dwóch osób, kooperacyjna.
<laughs> Tak. Kooperacyjny, też trick-taking.
I to jest gra od All, All Play, nie było to wydane w Polsce i to jest Sail. Także przypomnijmy, bo już mówiliśmy też o tym, ale przypomnijmy.
Kooperacyjna gra trick-takingowa, w której musimy po prostu przepłynąć statkiem, tak żeby dopłynąć na sam koniec i przeżyć.
Czy tu jest taki ten trick-taking, no wiesz, dwuosobowe gry trick-takingowe i do tego jeszcze kooperacyjne, tak, ale o to tutaj chodzi, że każdy dostaje losowy zestaw kart na rękę i musimy się dopasować kolorem do tego, co zagrywa inny gracz i nie zawsze to jest spoko, ponieważ niektóre pary, niektóre zestawy, no, no pary, tak, kart, które zagrywamy, mogą nas jakby ten statek sprowadzić w złą stronę, albo mogą sprawić, że nas kraken atakuje i tam musimy odrzucać jakieś karty, ale jeśli, jeśli dobrze wszystko zrobimy, to możemy poruszać tym statkiem do celu.
No musimy się dopasowywać kartami.
Musimy też nawigować, żeby nie wpływać tam na jakieś wyspy, czy właśnie na krakena, który znajduje się na planszy. Jeśli dobrze tam wszystko zagramy, możemy strzelać z armat do krakena, żeby oczywiście go tam zbijać. No i koniec końców musimy dopłynąć do celu. Jest to trudne. To jest to trudne.
Jest trudne. My zaczynaliśmy to chyba z pięć razy, żeby w ogóle <laughs> zakończyć tą, tę grę.
Taki pierwszy, pierwszy, powiedziałbym to tutorialowy scenariusz, chyba pięć razy rozgrywaliśmy. No to mówię, nie jest to łatwe, nie?
Mamy przerywnik na kapibarę. Też się zmieściła między grami.
Kapibara. Tak, kapibara także się zmieściła. I teraz tak, jeśli jedziecie jakąś naprawdę bardzo, bardzo dużą ekipą na taki wyjazd, to jasne, że są gry, zawsze się mówi, typu Wilkołaki, typu Mafia i tak dalej, więc takie właśnie małe pudełeczka. W sumie Raven Manor też tutaj by się zmieścił, ale jest już w większym, w większym troszeczkę pudełeczku.
A wilkołaki z Czarnego Lasu są małe. To jest jak pudełko na karty takie zwykłe.
Dokładnie, Wilkołaki. Mhm. Czyli tak samo jak, nie wiem, także jak w dużych, rozbudowanych grach te, tego typu, typu, nie wiem, Blood on the Clock Tower, No to tutaj już mamy dużo graczy, dzielimy się na ekipę, czyli tutaj dzielimy się na mieszkańców wioski, dzielimy się na wilkołaki, wilkołaki wiedzą o sobie, kto jest kim, no i po prostu wilkołaki muszą tam wybijać ludzi, ludzie muszą przeżyć i też pozbyć się wilkołaków. Oczywiście są jakieś poszczególne role, że ktoś tam na przykład ma pewne informacje odnośnie tych złych, ale też się nie może za bardzo zdradzić, bo jak zostanie wyeliminowany to przez wilkołaki, to, to gra dla tych dobrych się kończy. Ktoś tam delikatnie może podglądać w trakcie gry, ale też tak, żeby, żeby się za bardzo z tym nie sprzedał, bo go wilkołaki mogą capnąć. No taka właśnie gra na rolę. Bardzo, bardzo, bardzo fajna. I to jest zawsze fajne, że podczas jakby pierwszej nocy, jak wiesz, w nocy wilkołaki wybierają, kogo zżerają, to po pierwszej nocy nigdy nie wiadomo i podejrzenia lecą na wszystkich i to tam mi się podoba, tak jak było w Blood on the, on the Clock Tower.
To, to było też szaleństwo. Ja na początku nie wiedziałam, co mam robić w ogóle.
Mhm. No i jak ktoś umie dużo motać w grze, a jest wilkołakiem, to może naprawdę zrobić bardzo, bardzo dużo zamieszania.
Namotać dużo.
Tak. Kolejne pudełeczko, które tutaj wyciągam, co to jest? O, akurat to jest fluksik.
Flux Cthulhu.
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 Nie wiem, co chciałeś powiedzieć.
<laughs>
Nie wiem, czy tu jeszcze przypadkiem nie mam fluxa z Ricka i Mortiego, ponieważ mamy...
Chyba nie braliśmy. Chyba wzięliśmy tylko tego fluxa z Cthulhu.
Mhm.
No i co, mamy grę karcianą?
Ale te fluksy można łączyć ze sobą w ogóle, nie?
Tak, można w ogóle wszystkie fluksy ze sobą połączyć.
Mhm.
Zagrywamy karty przed siebie, one mają różne umiejętności.
Znaczy przede wszystkim zawsze jest jakiś cel. Jeśli jest jakiś cel i ktoś ten cel osiągnie, czyli na przykład posiada konkretne karty, konkretną kombinację kart, tak?
No to wtedy wygrywa, gra się kończy.
No to wtedy się wygrywa, ale my możemy dogrywać inne cele, możemy dogrywać karty zmieniające zasady, ponieważ tam jest normalnie zagraj kartę, dobierz jedną kartę, ale możemy wszystko to zmieniać, czyli zagrywać właśnie takie karty, że na przykład, nie wiem, nie dobieramy jednej, tylko dobieramy trzy, ale też przede wszystkim oprócz tych postaci, które zagrywamy na siebie, mając nadzieję, no bo wiesz, możesz zagrać przed sobą dużo postaci, a później dopiero zagrać cel, który jest jakby od razu spełniony i daje ci wygraną.
Który jest dla nas dobry.
No to też się tutaj zagrywa yy, nie fanty, czy to były fanty? Zonki. Zonki, czyli te takie złe karty, które blokują innych graczy do czegoś.
Tak.
To jest tak losowa, tak szalona, tak zwariowana gra, naprawdę nam się podoba.
Totalne chamstwo.
Szczególnie jak gramy właśnie z y, Ricka i Mortiego, bo tam są, wiesz, jakieś plumbusy, nie plumbusy, no...
No też lubimy Ricka i Mortiego, to też nam się fajnie wtedy gra.
Mhm. Czy tu jest na przykład też tak, że zagrywasz jakąś kartę i jak masz ją przed sobą, to nie wiem, to tak jak jest w tych, w tych różnych tam voodoo, voodoo, że musisz mówić coś w pewnym momencie gry, jak coś robisz, więc też to jest takie właśnie fajne, nie? Kolejna gra, nie najmniejsza jak do plecaka, ale też bardzo, bardzo fajna.
Panda Spin.
Panda Spin, dużo się mówiło o tym Panda Spinie, nie?
<laughs> O Panda Spinie też już mówiliśmy nieraz. Oczywiście też gra karciana, ona jest bardziej na zasadzie takiej pokerowej gry, bo musimy zagrywać właśnie sekwencje, musimy się przebijać nimi właśnie.
Niby pokerowej, niby nie.
Znaczy mają oznaczenia pokerowe tam, jopki, królowe, asy i tak dalej.
Eee, tak, mają oznaczenia pokerowe. Tak, no i musimy się przebijać, żeby jak najszybciej pozbyć się naszych kart. I dostajemy punkty za ilości kart innych graczy, którzy, które mają na swojej ręce. No i ten, kto zdobędzie pierwszy piętnaście punktów, ten wygrywa. Więc naprawdę bardzo prosta gra, bardzo szybka nie jest.
Tylko tu jest bajer właśnie z tą...
<laughs>
Szybka nie jest, tylko tu jest bajer z tą ewolucją.
Tak, bo tu możemy zamieniać karty, ponieważ mamy podstawowe karty. Jeżeli na przykład nie będziemy chcieli przebijać już innych graczy, możemy spasować i wziąć karty z powrotem na rękę, ale wtedy je obracamy do góry nogami i mamy lepsze karty. One mają więcej symboli na swoich kartach, no i możemy przebijać innych albo w ogóle rzucać tak, żeby nas nie przebili.
No i przede wszystkim są efekty różne, że tam możemy spalać karty na ręce.
Tak. Możemy sobie dodawać punkty, możemy kraść od innych na przykład punkty.
Yy,
To zależy też jak to...
tak, nie pasując, nie pasując, ewoluować, obracać te karty.
Tak.
Czy są takie karty żywiołów, które jeśli spełnimy poszczególny warunek, no to wtedy tak, tylko najważniejsze tutaj są chyba bomby, czyli tutaj jest właśnie ten myk w tej grze i to kombinowanie, że dobiorę kartę i co, gdzie ja muszę spasować, gdzie ja muszę ewoluować, obrócić te karty, żeby mieć jak najwięcej bomb, czyli cztery te same symbole, no bo tak, no bo one wtedy przebijają wszystko jakby, nie?
To możemy po prostu całego trika zebrać. Mm. Co najmniej cztery.
Tak. Dlatego Panda Spin jak najbardziej też super. I co? O, to jest gra, którą...
Gry się nie kończą, a to jest tylko plecak dla dzieci.
A zresztą widzicie, że ja to cały czas wyciągam z tego samego plecaka, tak?
<laughs>
Gra, w którą ja już wcześniej grałem, a moja żona poznała ją wczoraj i przetestowane, że w tę, w tę grę można grać na, na łóżku hotelowym.
Mindbug. Tak. Tak, graliśmy w łóżku hotelowym pomiędzy dwiema kołdrami w ogóle, także nie potrzebujecie absolutnie dużo miejsca, ale potrzebujecie dużo cierpliwości do swojego współgracza, ponieważ on mnie bardzo denerwował, bo zagrywał karty, które by, których bym nie chciała. A na czym polega ta gra? No większość pewnie osób wie. Zagrywamy, mamy potwory, zagrywamy potwory ze swojej ręki, z kart jakie mamy. One mają różne wartości, różne zdolności. No i musimy się pokonywać tymi potworami, także musimy ze sobą walczyć wartościami, które mają. Czasami można blokować te wartości. No i ten, kto zbije życie przeciwgraczowi, <laughs> tak, przeciwgraczowi do zera, ten wygrywa.
Przeciwnika do zera.
Ale co tu jest fajne? Mamy Mindbugi. To jest karta, która pozwala nam zabrać kartę gracza, którą właśnie zagrywa. Więc jeżeli jest jakaś fajna, mocna karta, możemy to zagrać i mu zabrać tą kartę i kładziemy ją przed sobą.
To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zawsze sytuacyjne i zazwyczaj jest tak, że jak ktoś zagrywa tego Mindbuga, to w najgorszym dla ciebie momencie, ponieważ czasami...
Tak, chociaż ja właśnie czekałam, żeby Zaku się wyzbył wszystkich, żebym mu zabrała najlepsze karty. <laughs>
Dokładnie. Wiadomo, też nie dobieramy na rękę wszystkich absolutnie kart stali i czasami jest to losowe, że ktoś zagra bardzo silnego potwora na przykład z yy, dziesiątką, a ty powiedzmy nie masz kart, które mogłyby obchodzić tego potwora i on zawsze będzie blokować i on zawsze będzie zbijać, że tam nie masz trucizny, czy nie masz jakichś innych właśnie, które jego, tego mocnego i tak by mogły zbić. Więc czasami jest to bardzo losowe w zależności od rozdania, ale idzie tu pokombinować, jest to fajne.
Tak, jest bardzo fajne.
No przede wszystkim yy, wiem, że tu Turniejowo mocno Mindbug stoi, no i też jest dużo, dużo nowych dodatków, więc spodobało Ci się?
I szybkie. Tak. Będę grać.
To chyba najważniejsze, nie? I teraz tak, mówiliśmy o tej grze, którą mamy tutaj, czyli Władca Pierścieni, tak? Ale ja wiem, że wcześniej było też coś podobnego, było coś innego. No i oczywiście to jest załoga. To jest akurat załoga dwa, czyli załoga wyprawa w głębiny. I tutaj generalnie w D N A w podstawie chodzi dokładnie o to samo, czyli gramy kooperacyjnie, dostajemy też karty, wszystko jest trick-takingowe, czyli ktoś zagrywa kolor wiodący, inni muszą się do tego dopasować. Każdy ma jakąś misję, tak, że na przykład, nie wiem, musisz wygrać x trików, musisz wygrać triki, gdzie są wartości, wszystkie wartości od pięciu w górę, no są różne po prostu jakby misje, tak? Tylko tak jak we Władcy Pierścieni ty pewną informację dajesz graczom, wybierając swoją postać, to tu jest trochę inaczej. Tutaj masz taki znacznik, jak zagrywasz jakąś kartę, to wykładasz kartę przed siebie i możesz zaznaczyć tym znacznikiem, że to jest twoja jedyna karta w tym kolorze, to jest twoja najwyższa karta w tym kolorze albo najniższa karta w tym kolorze. I to graczom może dać y, bardzo dużo informacji. Samoloty latają i, i jest głośno pewnie poza wiatrem. Akurat my częściej jednak gramy w drużynę pierścienia. Jakby tematycznie nam to też bardziej pasuje, nie?
Tak, to mi tematycznie to bardziej pasuje.
I tutaj mamy Tiny Epica. Mamy Tiny Epica, ale akurat Tiny Epica Cthulhu, ale wzięliśmy to tak...
Ale też mamy trochę tematycznie z wodą. <laughs>
Tak, ale ogólnie tutaj chcieliśmy powiedzieć o Tiny Epicach wszystkich, ponieważ
One się, one są super, ponieważ macie małe pudełko, zmieści się w każdej walizce, nawet jeżeli jedziecie na wakacje gdzieś za granicę, to do walizki wejdzie, ale potrzebujecie do tego stołu, jak to rozkładacie, bo już samo wnętrze nie jest takie małe. I naprawdę jest tam kupa, kupa gry i zabawy.
dokładnie to nie jest coś, co możecie rozłożyć właśnie, czy tak jak mówiliśmy o Mindbugu na łóżku hotelowym, i to nie jest coś, co możecie, nie wiem, w pociągu sobie zagrać.
To już musi być stół.
Ale dlaczego o tym mówimy? No ponieważ właśnie do plecaka. Czasami jest tak, że macie bardzo ograniczony ten bagaż, a chcielibyście usiąść sobie i zagrać po prostu w większą grę, tak? A te wszystkie Tiny Epiki to jest, to są pełnoprawne gry, które jeśli miałyby większe komponenty, to spokojnie mogłyby być wydawane w takich, wiecie, trzydzieści na trzydzieści pudełkach, nie?
Normalnymi takimi pudłami gier, tak. I one nie zajmują pięciu minut.
Dokładnie, dlatego my nie polecamy teraz tutaj konkretnego Tiny Epica, ponieważ to jest wszystko też w zależności od gustów, to jest sytuacyjne. Jak my byliśmy w Londynie, to tam akurat wtedy ja wziąłem Tiny Epica tego pirackiego, nie?
Tak.
Jak jeszcze nie był w ogóle zapowiedziany w Polsce.
Jak dzieci poszły spać, to my sobie zeszliśmy na dół do lobby, żeby zagrać na dużym stole. <laughs>
Mhm. Jak na przykład lubicie Tiny Epiki kooperacyjne, no to jest ten y, Podziemia, małe epickie podziemia, tak, bo my oczywiście mówimy po angielsku. Jeśli, czy na przykład ten właśnie Cthulhu jest kooperacyjny, jak lubicie jeden versus wszyscy, co my graliśmy w zombiaki, że ja grałem z zombiakami, a wy tam zbieraliście różne piły łańcuchowe, maczety i tak dalej i musieliście wypełniać konkretne zadania w centrum handlowym.
Tak.
To też na przykład było bardzo fajne, nie? No ogólnie Tiny Epiki są właśnie małe i są epickie i są super. W ogóle nie przypominają tej innej gry od Gamelyn Games, czyli yy, też jest Epic, ale nie jest Tiny, czyli Heroes of Land, Air and Sea, bo oni albo w jedną, albo w drugą. Al
Albo jest wielkie, albo jest mini.
albo robią grę, która się nie mieści do Kallaxa, albo robią coś do, wiesz, wielką grę, która się mieści do kieszeni.
<laughs> Tu się zmieści ich piętnaście.
Mamy jeszcze dwie gry i tutaj tak na bardzo szybko. Małe pudełeczko, dużo fajnej gry w grze.
Trucizna. Tak.
Trucizna, tak, od...
Już o truciźnie mówiliśmy.
E... Chciałem powiedzieć, że od ekscelencji najwszelebniejszego doktora Rainera Knizii. Mhm, trucizna, czyli mamy kociołki, dostajemy karty na ręce, też losowe, musimy dogrywać karty do tych kociołków. Jak nam się przeleje, bo osiągniemy jakąś wartość, no to wtedy zbieramy to wszystko i to są minusowe punkty, chyba że...
Chyba że się uodpornimy na truciznę, będziemy mieć najwięcej kart w kolorze konkretnym, to wtedy nie dostajemy minusowych punktów, inne osoby dostają minusowe punkty.
Czyli czasami lepiej tak i intencjonalnie przelewać, żeby właśnie się uodpornić, nie?
Warto jest zbierać czasami te karty. Tak.
Jest dużo kombinowania z samego opisu, wydawało mi się, że to będzie takie a, mech, ale negatywna interakcja tak.
Bardzo fajnie. O, jest bardzo dużo negatywnej interakcji, także my lubimy.
I te gobliny się przydają, że jak już dochodzi do y, twojej tury i obojętnie gdzie byś dołożyła, to tam się przeleje, to masz tego goblina, który ci pozwala wyciągnąć jedną kartę z kociołka, więc no jest naprawdę fajnie. I chyba ostatnia już, tak mi się wydaje, tak. To jest ostatnia, także możecie zobaczyć, ile gier tutaj nam się zmieściło do plecaka. Jest to Zamęt, Zamęt Rebelia kontra Imperium. I może zacznę od tego, co tutaj może być bardzo mylne i złudne. Jak Muduko pisało do mnie o tej grze, to ja sobie nie sprawdziłem dokładnie, o co tutaj chodzi, tylko pomyślałem sobie, o, Star Warsy, no to fajnie, no to Star Warsy zawsze Star Warsy spoko, tak?
Też pomyślałam o Star Warsach, a okazało się, że to nie Star Warsy, po prostu taka jest nazwa.
Że to nie Star Warsy, tak. Rebelia kontra Imperium i w oryginale jeszcze nie masz tego napisu tutaj, Rebelia kontra Imperium, więc jak ktoś jest taki, wiesz, mało ogarnia, ale zobaczy coś takiego w Empiku, to, to o, kupię tam, wiesz, komuś, no bo lubi Star Warsy, a później okazuje się, że jednak nie, ale dobrze, gameplayowo, ponieważ dzisiaj to sobie akurat ograliśmy.
O! Tak, dzisiaj ograliśmy. Mamy różne dzielnice, gdzie Imperium musi chronić tych dzielnic, a Rebelia musi je podbić. Także jedni zagrywają karty, Rebelia zagrywa karty, a Imperium musi jednak przeszkodzić Rebelii całe to przedsięwzięcie.
Tak, Rebelia ma kartę o różnych wartościach i różnych kolorach, no i też ma misję, czyli ma pewne to oznaczenie, specyfikację, jakie dokładnie karty muszą być zagrane pod daną dzielnicą, Żeby taką dzielnicę właśnie przejąć, żeby tam zrobić bunt, żeby właśnie zrobić tę rebelię, musi zrobić tak trzy razy. I najpierw na początku będzie takim specjalnym znacznikiem oznaczać, na które dzielnice będzie działać, ponieważ to rebelia tylko działa kartami. Na Imperium ma do dyspozycji cztery żetony, że te karty może podglądać, odrzucać.
Może je wyrzucać, może blokować niektóre dzielnice, żeby właśnie nie można było zagrywać tam kart, żeby trzeba było zagrać do innej dzielnicy, także wtedy by nie mógł zrobić żadnego celu. No, gra jest świetna, wygrałam. <laughs>
Dlatego jest świetne. Gdyby Maria przegrała, to by była głupia losowa gra.
Tak.
Ale ja też powiem tak, po samym opisie tej gry wydawało mi się, że yy, Rebelia tutaj raczej będzie miała prosto, bo dorzuca te karty. No wiadomo, jak się skończą Rebelii karty, no to wtedy jest koniec, jeśli się nie uda tych trzech dzielnic przejąć. No mówię, wydawało mi się, że Rebelia ma tutaj jednak prościej troszeczkę, no bo masz bardzo dużo możliwości, a Imperium ma tylko cztery żetony.
Cztery żetony, które i tak może w swojej turze, całej rundzie, nawet nie turze, tylko dwa, nie?
Dwa użyć. Dwóch. I dlatego nie jest to takie proste dla Rebelii. Jednak, nie?
Grałeś przeciwko mnie.
No tak. Znaczy, wiesz, podejrzewam, że im dłużej się gra taką stroną, to tak jak, nie wiem, z Fremenami w, w Dune.
<laughs>
Im dłużej grasz, tym bardziej sobie obczajasz jednak te wszystkie zależności i jak tutaj zmylić przeciwnika, bo tam też można mylić, no bo większość tych kart jednak się zagrywa zakryte, żeby Imperium nie miało tych informacji, nie? Chociaż mówię, jedna tylko karta, jedna karta w innej kolumnie i już by mi się udało wtedy, nie?
Ale ci się nie udało.
Tak, ale no to można powiedzieć, że poszło na żylety, więc było spoko. I teraz pytanie, czy ja w jakiejś kieszonce jeszcze mam jakieś gry?
Nie, to już są wszystkie.
Także co, dobrze liczę, że czternaście gier? czternaście gier i to
Także w takim plecaczku możecie wziąć czternaście gier i macie zabawy na cały tydzień ze znajomymi na wakajkach.
dokładnie i naprawdę, jak codziennie będziecie grać w X gier, no to...
To będziecie mieć kupę zabawy.
A zobacz, a my jesteśmy głupi i bierzemy cały bagażnik zazwyczaj gier, nie?
No, zamiast plecak.
No, zamiast mały plecaczek. I to jest naprawdę spoko i to mi się podoba. Powiem Ci szczerze, że od dawna chciałem zrobić taką topkę właśnie małych gier do plecaka, bo, bo to się sprawdza.
Voila!
Mhm. Jak nie tylko cenicie miejsce na kalaksach swoich przede wszystkim, na, na półkach, ale właśnie na wakacjach to.
Nie potrzebujecie kalaksów, potrzebujecie tylko plecaków w domu.
Właśnie plecak na planszówki, a nie gdzie tam jakieś półki, nie?
Hmm.
No to co? A tymczasem?
A tymczasem Borem Lasem dziękujemy Wam bardzo, że byliście tutaj z nami. Oczywiście lajkujcie, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.
No i co? Dzięki wielkie. Na razie.
Dzięki, na razie.
Hej!